Dzień dobry Państwu, serdecznie Państwa witam. Dzisiaj chciałem przekazać kilka dobrych wiadomości. Bez wątpienia jedną z kluczowych informacji, bardzo ważnych dla mieszkańców i bardzo korzystnych, jest pozyskanie przez magistrat środków z dotacji rządowych, a mianowicie na termomodernizację oraz gospodarkę wodno-ściekową, mówiąc najogólniej. Z tych pierwszych środków będą termomodernizowane pięć obiektów, jak stwierdził wiceburmistrz Godlewski. <clears throat> Przepraszam Państwa, możecie Państwo to pod filmem w linkach odsłuchać. To było w sprawozdaniu z działalności burmistrza, te informacje. Druga ważna informacja, pozyskanie środków również rządowych z, e, na tak zwaną gospodarkę wodno-ściekową. I tu rzecz bardzo ważna, o której wielokrotnie mówiłem, pytałem, zabiegałem, jak tylko potrafiłem, przekonując, że to jest kluczowa inwestycja. A o co chodzi? Chodzi o budowę czy modernizację, przebudowę ujęcia wody w Cholewiance. To jest to miejsce niedaleko tak zwanej buchty, która na, na gminnej działce były dwa odwierty. Pozwolenie wodnoprawne na korzystanie z tej wody było do dwa tysiące czternastego roku, ale co się stało? W tej kadencji dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące czternasty Grzegorz Dunia ze swoim zespołem podjął działanie dotyczące sprzedaży tej nieruchomości. Była podjęta uchwała walnie środowisko związane z Grzegorzem Dunią, ta grupa patoradnych, która również obecnie zasiada w Radzie, podniosła rączkę za tym, żeby ten, tą działkę sprzedać z funkcjonalnymi studniami. Możecie Państwo to sobie wygooglać, co się wtedy działo. Jest tam, moje komentarze były na blogu, to jest nadal, wszystko wisi, nic nie znik-, nic nie znikło. Dlaczego o tym mówię, że to jest ważna rzecz? To jest właśnie bardzo ważna rzecz i bardzo dobra wiadomość. Po pierwsze, w chwili obecnej, czego bałem się, dlatego że nie można ufać radnym, bałem się, że ta działka jednak zostanie sprzedana, bo ona jest atrakcyjna.
Proszę nie łudzić się, że któryś z radnych by zagłosował poza dwoma czy trzema, a raczej trzema czy czterema radnymi. Wszyscy by podnieśli rączki za sprzedażą, jeżeli teraz taka, taki projekt uchwały by był przygotowany przez burmistrza. Dlaczego tak sądzę? Dlatego, że radni nie głosują tak, jak im pozwala sumienie, tylko tak, jak im wskazują e, e, osoby znajdujące się na zapleczu pana burmistrza i z tylnych krzeseł e, zarządzają gminą, a raczej administrują. Więc to jest dobra wiadomość. Pozwoli to na zabezpieczenie w wodę kurczące się zasoby poprzez wyeksploatowanie złoża na ulicy Filtrowej na górach, które, która studnia była budowana pod koniec lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Przez dekady zasilała wodę w całej gminie. Mamy dwa ujęcia, jedno w Zbędowicach i drugie w, na Węgiercu, czy w Wierzchoniowie, jak kto woli. To te ujęcia wymagają przebudowy, modernizacji. Natomiast ujęcie wody w Cholewiance to jest nowa jakość. Pomimo, pomijając, że tam jest bardzo dobra jakości woda, rozmawiałem z byłym właścicielem firmy, która miała produkować wodę mineralną. Woda w Cholewiance ma doskonałą jakość. Cholewianka, Męćmierz-Okale, Dąbrówka, Jeziorszczyzna, bez, może nawet i Skowieszynek, by miały dostateczną ilość dobrej wody. Oczywiście na tym skorzysta również miasto samo, Kazimierz. Także to jest dobra decyzja. Kolejną ważną uchwałą, którą podjęliśmy wczoraj, była, był tak zwany plan ogólny. To jest nowelizacja uchwały ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Mówi wprost, że ten dokument musi być uchwalony przez wszystkie gminy do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. My w zasadzie nie musieliśmy tego robić, ale wczoraj na stronach rządowych doczytałem się, że rząd przeznaczył dwieście pięćdziesiąt chyba milionów dotacji dla gmin i z tego, co doczytałem się, będzie preferowalna kolejność zgłoszeń. Dlatego też ucieszyłem się i również zagłosowałem za, pomijając fakt, że to będzie wykorzystane, wykorzystywane w kampanii wyborczej, ale burmistrz obiecał, że będą składane wnioski o dotacje. Na razie nie ma wytycznych, jak stwierdził, ale ja ufam, że to zostanie zrobione i oczywiście będę pilnował tego. Proszę Państwa, nie chodzi, chodzi o dość duże pieniądze, bo projekt, taki plan ogólny może kosztować nawet dwieście czy trzysta tysięcy złotych. Tego nie wykluczam, będzie pewnie przetarg. I jeżeli takie środki byśmy pozyskali, no to tym więcej zostaje u nas w mieście. Oczywiście były również dotacje na, na budowę dróg i tak dalej. Proszę Państwa, ale do czego ja zmierzam i dlaczego ja mówię o, tej, o tym ujęciu wody? Bo to jest rzecz, która jest ponad pewnymi standardami, jakie utarły się w naszej gminie, że budujemy drogi. Budowa, budowa dróg to jest oczywista oczywistość, porównywalna z tego, że na przykład ktoś mówi, muszę kupić sobie buty, bo żeby w czymś chodzić. To jest dokładnie droga. Natomiast do, do rozwoju i do zabezpieczenia takich podstawowych, elementarnych spraw, rzeczy, które są ludziom potrzebne, to jest między innymi woda. O ile ze ściekami możemy sobie poradzić, wczoraj też Nieradka mówił o problemie, to macie też pewnie w linku, będziecie mieć Państwo i pod filmem w opisie. Będziecie również mieć w opisie wszystkie linki, które, które przejrzałem dotyczące tego planu ogólnego. Nie dokończyłem, w czym w tym planie tak naprawdę chodzi. Plan zakłada takie kierunki, podobnie jak studium. Ono się trochę różni, natomiast ma to rangę prawa miejscowego. Studium tego nie miało, ten dokument ma, więc musi obowiązywać. To nie jest tak, że jak studium to może, ale nie musi. Tam stosowano różne figury retoryczne, żeby, żeby z pewnych rzeczy się wymiksować. Tu tak nie będzie, będzie musiało być po uchwaleniu tego planu ogólnego władze miasta będą musiały go respektować. Co to znaczy? A to znaczy, że teraz będą wyznaczone tereny, że na przykład jeżeli w danej miejscowości jest przewidziana zabudowa, to nie do końca będzie można się wymiksować, że komuś nie da się przekwalifikować działki, bo coś, bo, bo na przykład jest jakiś kanał do, czy tunel do, do migracji owadów na przykład, czy jakichś innych chrząszczy. Proszę Państwa, to jest ważny dokument. Mam nadzieję, że będziemy mieli na tym etapie do, do wyborów i później również Rada będzie przyglądała się pracom e, e, burmistrza, czyli planisty. Tego w tej Radzie nie ma. E, no niestety, tak to wygląda. Z rzeczy ważnej oczywiście swoje pięć minut miał pan Nieradko. Możecie Państwo sobie to odsłuchać, też jest w linku, tam mówił o cmentarnej. To jest już taki talizman pana Nieradki, że mówi tylko o cmentarnej, nie wygląda to źle oczywiście z mojego punktu widzenia. I również rzecz ważna, proszę Państwa, po roku czasu, czy od dwóch, nie pamiętam kiedy o tym mówiłem, ale nie chcę mówić, że to jest moja zasługa, broń Boże, to jest zasługa pani Ewy Wolnej. Oddaję wszystko i kłaniam się, że został przesunięty ten krzyż upamiętniający wydarzenia z okresu drugiej wojny światowej. Postawiono go tak w drodze niemal. No i oczywiście za czasów Andrzeja Pisuli Krzysztof Wawer podjął działania i uzyskał wszelkie zgody, żeby to przesunąć. Potem oczywiście pan burmistrz Pisula już tego nie dokończył. No i, i tak było. No, były utrudnienia w odśnieżaniu. Teraz oczywiście zostało to przesunięte nieco wyżej. Niech tak będzie, już przynajmniej nie będzie przeszkadzało i nie będzie obawy, że ten krzyż zostanie zniszczony przez służby drogowe. Rzeczywiście należą się podziękowania urzędnikom. To, to jest trudno o tym mówić, ale po prostu ta sprawa to po prostu była tak trudna, obstrukcja była tak olbrzymia, że aż wstyd o tym mówić i pomijamy, spuszczamy zasłonę milczenia. Chcę pochwalić Miejski Zakład Komunalny. Pięknie od, odliścił, czyli odkurzył z liści ulicę Zamkową. Stara się jak może. Miejmy nadzieję, że również w kwestiach takich kluczowych będą zmiany, które pozwolą zakładowi pozyskiwać środki, a mieszkańcy będą mieli zakład, który będzie świadczył usługi w zwiększonym zakresie niż dotychczas. Oczywiście burmistrz Godlewski coś tam na pytanie radnego Krzysztofa Nieradki odpowiadał, że ma być zakupiony wóz asenizacyjny. Oczywiście niech to się stanie jak najszybciej, żeby ciągle nie powtarzać tych rzeczy, które są tak oczywiste, że moim zdaniem to sygnalizacja problemu powinna być natychmiast rozwiązywana, natomiast to jest wałkowane przez miesiące, jak nie lata.
Sesja trwała czterdzieści pięć minut. Nawet niecałe minuty zabrakło do godziny lekcyjnej. Radni przytulili po trzysta złotych. Kto zabierał głos, możecie Państwo zobaczyć w filmie. Jak widać, radni uzgadniają z burmistrzem na spotkaniach integracyjnych, ponieważ nic nie mają do powiedzenia, nic nie mają do zapytań i tak to właśnie działa. cztery tysiące dwieście złotych z kieszeni podatników zostało wyasygnowane na tych nierobów.